Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale i dzisiaj razem z Karolem musimy przygotować się na dziecko.
Boże, Natalia, jak to brzmi?
Brzmi to trochę tajemniczo, ale spokojnie, nie nasze dziecko.
Jeszcze nie nasze?
Generalnie dzisiaj, odkąd tutaj mieszkamy, pierwszy raz u nas pojawi się dziecko, chociaż czasami mam wrażenie, że mieszkam z małym <laughs> dzieckiem.
Nie rozumiem, o co, o co ci chodzi? Czy ty, czy, czy ty sugerujesz mi coś, czy co?
Tak, ale dzisiaj przyjeżdża do nas mój kuzyn ze swoją żoną i moja chrześnica.
Tak, przyjeżdża Zosia. Zosia ile ma lat, Natalia, teraz? O, uwaga, test na y, matkę chrzestną.
No niecałe półtorej roku, w listopadzie się urodziła, pierwszego listopada.
No dobra, Natalia, niech ci będzie test zdany.
Chociaż w sumie nie wiem, czy dzisiaj nie ma półtorej roku.
Bo dzisiaj, a nagrałem to pierwszego kwietnia.
Luty, marzec.
pierwszego maja, Natalia, za miesiąc będzie dokładnie półtora roku. Ale prezent jakiś dzisiaj tak trzeba, nie? Przygotować.
Trzeba. I musimy też trochę przygotować mieszkanie, bo ostatnio jak zepsuła nam się pralka. I jak Karola tata ją naprawiał, to musieliśmy odkręcić gniazdko z pokoju gościnnego i tam wystają kable, więc...
Czekaj, ja, ja pokażę dla widza, jak to wygląda. O, proszę bardzo, jak widzicie, w pokoju gościnnym no jest takie niezarobione gniazdko i no jest na takiej wysokości, że absolutnie nie może tak być, bo tutaj będzie, no właśnie Zosia pewnie, wiecie, grasowała po całym mieszkaniu i no musimy zabezpieczyć tak, żeby tego nie dotknęła, nie?
No właśnie, dlatego dzisiaj sprawdzimy, jak nasza domowa złota rączka sobie poradzi z tym wyzwaniem.
Bez problemu sobie poradzę. Poza tym gniazdkiem, co musimy zrobić? Musimy kupić dla Zosi jakiś prezent.
Ostatnio jak byliśmy u dziadków, to układałam z nią puzzle ze zwierzątkami i jej się podobały, bo już wiesz, umie naśladować i ogarnia, co to pies, kot i w ogóle, więc może kupimy coś podobnego.
Okej. No dobra, ogarniemy, coś, coś zrobimy, po, musimy jeszcze bardziej przygotować mieszkanie, ale to w trakcie wszystko wyjdzie. Ale właśnie, Natalia, to będzie pierwsze dziecko u nas, nie? Jeszcze tak małego no nie było.
W ogóle nie było u nas dzieci chyba. Był tylko pies, Kari, Tobi i chyba tyle.
No. To bez kitu, był tylko pies, no. To widzowie, napatrzmy się wspólnie na ten porządek, który, o, tutaj panuje. Patrzcie, jak tutaj ładnie podłoga wygląda, bo Natalia za parę godzin wszędzie będą zabawki pewnie.
Pewnie tak. Ale to wszystko pokażemy wam w trakcie tego odcinka. My się teraz zbieramy na zakupy, a wy koniecznie strzelcie suba, bo w tym miesiącu właśnie po ile subów lecimy? Bo sto pięćdziesiąt tysięcy.
No nie udało się stu czterdziestu w marcu dobić, blisko było.
Brakowało tyci tyci, więc teraz każdy niech strzeli suba, kto to ogląda. No i strzelcie też łapkę w górę, a my się zbieramy i jedziemy. Ale zanim pojedziemy jeszcze na zakupy, to standardowo musimy odwiedzić paczkomat. Tym razem wiem, po co Karol poszedł i może pokażemy wam w dalszej części odcinka, bo jest to super rzecz do Karola na film.
O, odebrane, ale ty mały to jest, Natalia.
Odebrane?
No zobacz, no myślałem, że to będzie dużo większe.
Ja też myślałam, że to będzie większe.
Generalnie widzowie, pokażemy wam potem, co to jest, bo to jest do mojego...
Właśnie już mówiłam, że pokażemy.
A, okej, to jest do mojego odcinka, ale to jest tak ciekawa sprawa, że... No zobaczycie, dobra, ale to potem.
No dobra, przyjechaliśmy do pierwszej hurtowni elektrycznej. Okazało się, że nie ma tych gniazdek, musimy jechać do innej i Karol, przypominają mi się czasy z wykańczania mieszkania.
Weź, jakby mi się nie chciało, Natalia.
Krążyć, szukać tych rzeczy, tu nie było dostępne, tu trzeba było pojechać przez neta.
Tu przez neta, coś tam. Jakby mi się nie chciało znowu, że szok.
Też tak by nie chciało mi się wykańczyć mieszkania, chociaż z drugiej strony chciałabym mieć domek, ale...
Nie, jeszcze nie teraz.
No dobra, jednak mała zmiana planów. Zanim pojedziemy do hurtowni elektrycznej, to najpierw jedziemy do Smyka i jedziemy na Matarnię, bo tam jest największy smyk w Trójmieście. No dobra, jesteśmy już w Smyku i patrzcie, on ma dwa piętra. Jesteśmy teraz na piętrze zero, a jest jeszcze piętro jeden.
Zero.
I chyba tam są głównie zabawki, Karol, więc idziemy wyżej.
Ty, Natalia, to jest ta fabryka miśków, to chyba Marcysia kiedyś reklamowała, nie? Czy... Jo, pierdziele, widzowie.
Ile kosztuje?
Ten?
No?
tysiąc dwieście.
trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
Tylko?
No też się zdziwiłam.
Ej, w szoku jestem.
I to sobie wypełniasz, tak?
Tak, no tutaj wypełniasz, chyba dajesz mu imię jakieś, coś takiego, nie? T- tak to działa.
A i tam masz takie słodkie.
Ty może zrobimy czy nie takiego misia? Właśnie tu...
To mi się podoba.
No fajny, tylko jak to jest? Wybierasz...
No bo tutaj masz je niewypełnione, chyba sobie wybierasz najpierw, którego chcesz.
No czekaj, weź skonfigurujmy miśka naszego. To jest ten Natalia, czy nie? On...
To jest chyba ten, ale mi się wydaje, że on jest mniejszy tutaj.
No właśnie, jaki taki mniejszy.
Bo zobacz nawet na nos, ten ma mniejszy nosek.
Chyba że one się pompują jakoś tak, bo oni je wypełniają, ale...
Nie, ale chyba nie aż tak. O, to jest ten Karol, który ja trzymałam.
Taki kurde... Nie wiem, gorzej to wygląda jakoś chyba.
Dobra, idziemy szukać.
Lalek. Zosia lubi lalki.
Lubi lalki, lubi też pluszaki i pieski, szczególnie i kotki, bo kiedyś je kupiliśmy.
A to po cioci.
Ale idziemy też na <laughs> puzzle, co? Wracamy.
Myślisz, że Zosia nie może Lego już? Ile ona ma?
Nie, myślę, że męskie, męskiego na pewno nie chce z samochodami.
Półtorej roku, normalnie. <laughs> O, takiego sama chyba, nie? Natalia, zobacz, te, tego białego. To jest Zosi.
Tak. My je kupiliśmy.
Tak, to ona jest? A, <laughs> okej.
No, takiego je kupiliśmy.
No mówię właśnie, skądś go kojarzyłem.
Ostatnio jak byliśmy u dziadków i Zosia też była, to widziałam, że lubi takie książeczki, które się wysuwają.
Okej.
Tylko patrz, jaki język.
Okay. Pieski, zobaczcie. Nie no, możemy wziąć taką jedną książkę, taką bardziej, wiesz, o, interaktywną, nie?
Aha, tylko właśnie jaką? Poczekaj, bo tutaj jest... A tu jeszcze są. Ej, to jest fajne.
Myślisz, że ogarnie to już, czy nie?
Myślę, że ogarnie.
Dobra, dawaj. Jak nie teraz, to ten, to za jakiś czas.
Dobra, jednak bierzemy tą z młodymi zwierzątkami, bo tamta Karol stwierdził, że za ciężko chodzi. Ale fajna.
To jest fajne, to jest spoko. A coś jeszcze chyba, co?
Tak, idziemy jeszcze na puzzle, bo w końcu tam nie dojdziemy.
Na lalki, Zosia lubi lalki. Najbardziej. Ja pierdzielę, widzowie, czemu kiedyś takich zabawek nie było?
Obyśmy mieli dziewczynkę, bo ja nie chcę mieć samych ciężarów w domu.
<laughs> Co nie, nie chcesz?
Bo by były ciężarówki, Lego, samochody.
Lego i wszystko, i nerfy.
I mogę się założyć, żebyś tymi nerfami do mnie strzelał.
No a jak? O, Natalia może chce zestaw małego youtubera i tiktokera. O, właśnie widzowie! A propos TikToka, pamiętacie pewnie jak w poprzednim filmie na kanale Natalii pokazywałem wam, że wrzuciłem TikToka i że będę wrzucał co jakiś czas różne trendy i wtedy tamten TikTok zrobił chyba sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń i mega się jarałem, ale patrzcie na to, tamten TikTok dzisiaj ma osiemset trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń, a kolejny, który wrzuciłem, prawie milion wyświetleń. W chyba niecałe dwa dni, bo to było jak Polska grała ze Szwecją. Natalia, czy teraz jestem już oficjalnie TikTokerem?
Tak, jesteś tiktokerem, nie potrzebujesz tego zestawu, bo ty już jesteś lepszy.
Ciotka, co ty żeś znalazła tutaj? osiemnaście miesięcy plus, to nie za ten? Nie za szybko? Co, co tu jeszcze masz?
Właśnie nie wiem, którą wybrać, bo są takie, że się układa pieska i wtedy się też uczy, co to jest, bo jest piesek.
Pokaż. O.
I tak się składa w całość.
Dobra, ile plus, o, i, o ile lat tutaj?
trzy sześć chyba.
Nie, no to gdzie?
No ale to już jest inteligentna.
Nie, no tak, ale <laughs> chyba nie aż tak, no nie chcę jej odejmować, ale...
I tutaj mam jeszcze takie, co się układa, że jest na przykład, zobacz, mały słonik, duży słonik, mała żyrawka, duża żyrawka.
O, no to to ogarnie.
To tą bierzemy?
No to weźmy, to, to, to jest takie dla niej.
Dobra, czyli tamto odłożyć.
Ty, Natalia, patrz, normalnie można mieć D H L-a, kuriera, nie, no przecież to jest hit.
<laughs> Nawet jest paka i to się chyba otwiera, tylko jest zaklejone.
No tak, wiadomo, że się otwiera.
Tam się zawrzucić rzeczy, nie?
Nie no, widzowie, ja już chcę takie rzeczy kupować. No dobra, jesteśmy na dziale z lalkami. Natalia, którą?
No ta jest ładna.
Bo niektóre są takie creepy, nie?
Tak, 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 niektóre są creepy.
Ale ta, ta jest taka ładna. Ej, ona mówi mama.
A wujek mówi?
Nie.
Kurde, szkoda. Natalia, ona ma dwadzieścia sześć dźwięków. Patryk z Klaudią nas nienawidzą, <laughs> że coś takiego kupimy.
Ale ją pewnie da się wyłączyć jakoś.
No, wyjmą baterię pewnie.
No dobra, dobra. No to dzięki. No na razie, do zobaczenia, papa. Dobra, wysłaliśmy lalkę, żeby zapytać, czy Zosia nie ma takiej. I Klaudia powiedziała, że Zosia ma sześć albo siedem lalek i mamy nie brać kolejnej lalki.
A, ale mówiłem, że lubi.
Lubi, ale mamy wziąć bardziej jakieś puzzle i coś takiego kreatywnego.
To ambitne widzowie zabawki dzisiaj bierzemy.
Szukać kreatywnych zabawek. Niestety Lala...
No Lala mówi no. No jednak widzowie, bierzemy to. <laughs> to.
Powrót był.
Coś jeszcze?
Idziemy zobaczyć jeszcze jakieś kreatywne zabawki, takie wieże albo coś, co się układa z klocków, ale nie wiem, co to będzie.
O, no, no, no.
Widzowie, znaleźliśmy najmilszego miska. On jest taki miły.
No jest taki fajny w dotyku. Natalia, ja nie wiem, czy on nie jest większy od Zosi, pokaż. Ale dobra, będzie rosła, to ten, on będzie mogła porównywać się.
I łatwo go złapać za łapę i ciągnąć, nie?
No tak, on jest lekki, więc ona da radę go ciągać.
On jest taki mięciutki.
No dobra, to co, bierzemy to? Wszystko?
Bierzemy, ale chyba niebieski, co? Bo jest jeszcze różowy i, błęk- i, i ten beżowy, ale ten niebieski jest taki słodki, no.
Nie, ten, ten jest fajny. Dobra, bierzemy to, to, to i tyle?
Tak, idziemy do... Tyle.
No dobra, kupione, siata jest.
W ogóle idealnie pasuje kolorem, nie? O, jeszcze tak łóżko <laughs> nie zostaje.
Tak, no, ale dobrze. Fajnie, że jest taka mniejsza ta torba, bo jak Zosia zobaczy, że coś wystaje, to już będzie zajarana, nie?
Tak, będzie wiedziała, że to już coś fajnego dla niej, nie?
Ale w ogóle Natalia, my tutaj będziemy niedługo coraz częściej, nie? Bo nie chwaliliśmy się chyba, ale w sierpniu ja będę miał chrześniaczkę, nie? W sierpniu? W sierpniu, dobrze mówię, Boże.
Tak, w sierpniu.
Już bym nie zdał, nie zdał testu widzowie na y, ojca chrzestnego.
A, a mi robiłeś dzisiaj test, tego zakładamy kartę w sumie, bo pani nas zachęcała, że są jakieś bony.
Y <laughs> tak.
Ale Karol, dla twojej chrześniaczki już mamy pierwszy prezent, szumiś. One są podobno rewelacyjne, ale przez net jak się zamawia, to można zrobić personalizowanego.
Mi się szumi się?
Tutaj mogą wyszyć imię.
Serio?
No.
Uuu, dobra, to jak coś to my rezerwujemy szumisia, jakby ktoś z rodziny to oglądał.
<laughs>
Dobra, co dalej? Elektrownia, <laughs> elektrownia, Boże, hurtownia elektryczna?
Nie, jeszcze musimy iść do Obi, bo moja mama prosiła mnie, żeby zobaczyć dywan, bo oni sobie znaleźli dywan w Leroy, bo chcą kupić taki, taki jak twoi rodzice mają, ten mięciutki.
W Leroy Merlin?
Tak, ale y, oni bojkotują ten sklep i nie kupią tam.
Właśnie my widzowie ostatnio byliśmy, trochę nieświadomie, więc sorry za to, ale no już...
Do Auchan już nie chodzimy.
Tak, do Auchan już nie chodzimy, do Leroy też omijamy, bo do, oni dalej w Rosji są, nie?
Więc idziemy do Obi poszukać podobnego dywanu. <laughs> Dobra, przyszliśmy obczaić dywany i okazało się, że jest dokładnie ten sam.
<laughs> Identyczny, taka sama nazwa nawet.
Nazwa, więc to jest chyba tego samego producenta, nie? Ale możemy się jeszcze zobaczyć, czy są jakieś inne.
A, tyle tylko, że no. A to mamy brać swoim rodzicom ten dywan od razu, czy co?
Możemy tylko zobaczyć chyba. Ale fajny jest, mięciutki.
No, kurde, my w sypialni powinniśmy zrobić Natalia dywan jakiś.
Biały. Chodźmy zobaczyć, czy są.
O, tutaj Natalia, ewentualnie coś takiego.
No zły, ja chcę taki jak tamten.
Trzeba zmierzyć sypialnię, bo on by musiał wystawać z poduszka jakby, nie?
Musi być duży. Właśnie chcę zobaczyć, jaki to jest rozmiar. Czekaj. Tak go postawić, że tak jest dwa trzydzieści, a tak jest metr sześćdziesiąt, bo odsuwamy o długość. Może byłby git.
Jest w promocji.
No nie bierzemy go dzisiaj, no co ty?
No dobra, wyjechaliśmy już z Obi i teraz jedziemy w ulubione miejsce Karola, czyli na myjnię.
Nie, ale dzisiaj już musimy, bo tak dawno nie mieliśmy samochodu i będzie szybko.
No zawsze musimy, zawsze musimy.
Nie, no, kiedy ostatnio byliśmy? Z dwa tygodnie temu chyba. Pojedziemy, ale to szybko, dosłownie tam dziesięć minut będzie mycie. Bo tu Zosia wstaje zaraz z drzemki, tak? Czy nie? Jak to jest? Ona się...
Ja nie wiem.
Ja też nie wiem, nie wiem, widzę, ogarniemy właśnie, Natalia, my zobaczymy, jak to jest, wiesz, mieć dziecko, nie? Dobra, jesteśmy na naszej ulubionej myjni, w ogóle patrzcie, tutaj są takie kozackie stanowiska z odkurzaczami, tego jest tutaj tyle, że, że szok. O, a tam jest myjnia tunelowa, ale nie jeżdżę, bo no szkoda mi lakieru. I co, Natalia, ile mi zeszło?
No całkiem szybko, chociaż te felgi tam tak czyściłeś, że...
No bo pierwszy raz, widzowie, po zmianie kół na letnie to było ich pierwsze mycie, o właśnie. I to jest dowód, że dawno nie byliśmy, Natalia, na myjni.
Dobra, to jest dowód, ale musimy jechać po to gniazdko, bo ja nie wiem, jest dzisiaj piątek. Ja jestem ciekawa, czy to nie jest do czternastej albo do piętnastej.
Ty, dobra, ciśniemy.
No dobra, udało się tutaj dostać. Kupiliśmy, ale...
Sobie zamawiajcie przez neta zawsze, bo za to jedno zapłaciliśmy, sprawdziliśmy, nie? Jak zamawialiśmy do domu i wyszło ponad dwa razy drożej niż to, co płaciliśmy przez neta, nie?
Tak, sprawdziliśmy.
Kiedyś.
Wiecie, przy jednym tym to jeszcze nie ma tragedii, nie? Ale jak się wyposaża cały dom, to zamiast pięciu tysięcy na przykład wydajecie dziesięć tysięcy.
Nie, no to jest masakra. Tylko wtedy kupowaliśmy jakieś chyba dobre gniazdko, coś takiego i... No dobra, co dalej? Zakupy.
Yy, zakupy, no.
Ty, Natalia, czaisz, że jest jeden stopień?
Serio? Mówiłem, że jest zimno w kostki. A pamiętasz, Karol, jak tydzień temu mówiłam, że zaraz będziemy siedzieli na balkonie, bo jest takie słońce i słońce jest dwadzieścia stopni?
No, pewnie. Będziemy odśnieżali balkon zaraz, <laughs> jak tak dalej pójdzie.
Stopni, masakra. Jesteśmy w Biedronce i donatów ekipy nie ma.
Uuu, wymiotło.
Ale jestem w szoku, że ludzie nie biorą tych kartonów, bo tam są z tyłu autografy, nie?
Ach.
Myślałam, że będą brali.
Ale te autografy są wydrukowane, Natalia.
Dobrze, Karol, ale przypomnij sobie, co było z płatkami Teamu X. Jak ludzie je rozrywali w sklepie.
Ale wiesz co, ludzie nie wiedzą, że tam jest y, od spodu są autografy.
Nie dało się kupić.
Dobra, nieważne, co, co jemy?
No ty sobie zamówiłeś pierogi, a ja sobie robię coś innego.
No, tak jest, widzowie. Dobra, y, to dawaj szybko, bo zaraz moje pierogi będą do odbioru.
No dobra, ekspresowe zakupy zrobione, teraz jedziemy szybko odebrać Karola pierogi, bo oczywiście już nie mógł wytrzymać, od trzech dni męczy tyłek, <laughs> że ma na nie ochotę, więc jedziemy po pierogi i wracamy do domu, tak? No dobra, jesteśmy już w domu, jest godzina piętnasta trzydzieści osiem, za dwadzieścia dwie minuty mają być u nas goście, więc ja idę szybko odkurzyć.
Ty, Natalia!
No?
Patrz, zobacz, jaka fajna naklejka.
Czekaj.
Przekreślony Rusek i Stop War, make pierogi.
No dobra, to zostawiam ci tutaj kamerę, smacznego, ja idę odkurzać szybko.
Dobra, ale ja i tak nic nie nagram, bo ja będę jadł. Y, jak zjem, to idę robić gniazdko, nie?
Okej?
Także dobra, czekajcie, jak już Natalia zostawiła mi tutaj kamerę, to zrobię y, próbę smaku, uwaga. Mmm, mega dobre, to prawda trochę chłodne, ale są git. A, no i wiadomo, że jak pierogi ruskie, czy tam ukraińskie, czy w ogóle bez nazwy teraz, bo nie wiadomo, to tylko mleko, nie? Dajcie znać, czy też jecie z mlekiem, czy tylko ja jestem jakiś taki dziwny. O, no dobra, pierogi zjedzone. Ale jak tam idzie, Natalia?
Spoko!
Y, musimy tak dokładnie, nie? Bo Zosia chodzić umie, ale pewnie będzie raczkowała.
Wiem, no, trzeba też podłogi jeszcze umyć.
No dobra, ale to ja idę robić gniazdko. No dobra, jak widzicie, gniazdko zrobione, trwało to całe trzy minuty, więc y, bardzo prosta sprawa. Teraz już jest bezpiecznie niż było. Y, one są też zabezpieczeniem, więc nawet jakby Zosia próbowała wsadzić tam palce, to no nic nie powinno się stać, więc spoko. Co mam teraz robić?
Możesz odkurzyć gościnnej tą łazienkę, bo to zostało, ja sobie zrobię szybko obiad. Jeszcze Miniaturkę musimy szybko zrobić.
A właśnie.
No dobra, podłogi umyte i odkurzone. Karol właśnie poszedł już po Patryka, Klaudię i Zosię na dół, więc zaraz jak przyjdą, to zobaczymy, czy Zosi spodoba się prezent, który jej kupiliśmy. Dobra, goście są już u nas. Zosia trochę się wstydzi.
Zosia, chodź, nie wstydź się, <laughs> halo.
Dorwała dwie delicje, więc nie, nie wiem, czy prezent...
No to, to... Przebiję, chyba nie, wydaje mi się, że nie ma szans. Zosia, zobacz, patrz, wujek wybierał.
Chodź Zosia, zobacz jaki prezent. No nie jest zbyt zainteresowana.
Nie, nie wiesz co, trzeba chyba dać jej po tym, po zjedzeniu. O, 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 no.
No króliczek.
Nosek.
Ale to jeszcze nie wszystko, Zosia, dawaj.
Zosia, wyjmuj, co tam jest? Zobacz, to wszystko dla ciebie, wyjmij. To się nie, to się nie uda.
Chyba trzeba poczekać, aż zje ciasteczko.
E, nie, tak, trzeba, musi, musi ochłonąć, spokojnie.
Co to za puzzle są, Zosia?
Wow.
I do mamy. <laughs>
Mama, otwórz.
Bam zrobiło, tak.
Pan. Ale zobacz, już nie, nie wstydzi się, szybko do nas mówi Natalia, nie? Zazwyczaj to musiała się ten super Zosia.
Jeszcze Zosia jest książeczka. No dobra, witamy się z wami kolejnego dnia. Jak przed chwilą widzieliście, daliśmy Zosi prezent. Na początku była trochę w szoku, ale musiała się, wiecie, tutaj zaklimatyzować i zadomowić.
Ale szybko poszło, już potem czuła się jak u siebie.
O, tak. Króliczek jej się tak spodobał, że przed chwilą Zosia poszła z rodzicami na kulki i oczywiście go wzięła tak pod pachą.
Tak, większy od niej jest, ale wzięła go pod pachę i szurała nim po ziemi.
Tak. Plus jest taki, że jest lekki, nie? To on sobie go bierze i po prostu go ciągnie, tak tymi łapkami ciągnie po podłodze.
No. Tak, tak, tak. Dzisiaj tutaj był lekki Armagedon, ale o, tutaj jak widzicie jest już pięknie posprzątane wszystko, więc nie, nie jest źle, nie Natalia?
Tak. Patryk, Klaudia i Zosia są właśnie na kulkach, tak jak mówiliśmy, więc my szybko idziemy wykorzystać tę chwilę i zmontować ten film dla was, żebyście go zobaczyli jeszcze dzisiaj. Więc na tym będziemy kończyli, tutaj się z wami żegnamy. Pamiętajcie, żeby koniecznie strzelić suba na tym kanale, zostawić łapkę w górę, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Nara.